Cześć kochani, zaczęłam Wam kręcić kolejnego vloga jeszcze w sobotę. Powiem Wam, że to winko chyba mnie wyleczyło, bo wczoraj o tej godzinie czułam się już dużo, dużo gorzej, także jest bardzo, bardzo dobrze. Ale przychodzę do Was, bo jutro jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. U nas zadziwiająco, słuchajcie, drugi rok z rzędu w Luton nie ma puszek. Dziwne, bo zawsze były. W Dunstable, czyli w mieście obok, tam gdzie ja pracuję, są wszędzie puszki, a w Luton nie ma. Ja nie mam jak jutro jechać do sklepu, ale wpłaciłam pieniążki online, bo zawsze, od zawsze, zawsze, nawet jak nie mieliśmy pieniędzy w Polsce, to pamiętam, że chociaż tą złotówkę symbolicznie mama mi zawsze dawała do rączki, żebym poszła i tam do tej skarbonki wrzuciła. Także my jesteśmy rodziną wspierającą. Jestem ciekawa jak wy, bo wiem, że są przeciwnicy Wielkiej Orkiestry i tam uważają, że to wszystko jest ściema. Ja jestem wielką fanką Jurka Owsiaka i uważam, że to, co robi, jest super, więc dlatego wpłaciłam ode mnie i od mamy, więc nasza cegiełka poszła. Szkoda, że nie dostajemy serduszka, bo ja uwielbiam te serduszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale mam chociaż długopis, termos, tak, który dostałam, także super. I słuchajcie, napisałam posta na Facebooku. Czy ktoś wie, gdzie w Wielkiej Brytanii mogę zakupić bluzę lub koszulkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? One nie są jakoś drogie i widziałam, że są na polskiej stronie, nie ma dostawy do UK. I myślę, że może będą w Anglii, ale poszukałam na Amazonie, poszukałam na eBay i nie mam. Także jeżeli wy znacie jakąś stronę, to dajcie znać. Może po orkiestrze będą do sprzedania, wiecie, jakieś resztki, ale jeżeli wy wiecie, gdzie można taką bluzę zakupić lub koszulkę, to napiszcie mi. Ja jeszcze dzisiaj się nie poddam, kto wie, może ktoś mi odpisze na mojego posta na Facebooku i wtedy sobie zakupię, bo no fajne w ogóle designy one są tych bluz i fajnie, no fajnie. Jestem bardzo ciekawa, piszcie mi pod spodem, czy gracie w tym roku. Mam nadzieję, że padnie kolejny rekord, szczególnie, że jest to na bardzo, bardzo dobry cel. Także będę jutro na pewno cały czas kontrolować, czy mamy rekord, czy nie. Także trzymamy kciuki, żeby był rekord, czuję, że będzie. No, więc czuję się dobrze, słuchajcie, naprawdę super, bo jakbym miała mieć kolejną noc z gorączką, a myślę, że jeżeli do tej pory nie mam, jest 20:58, to już nie będę mieć, także jest dobrze. Został mi w sumie zatkany nos, a to zawsze u mnie jest oznaka, znaczy zatkany, nie, właśnie się odetkał, gdzie dla mnie to jest zawsze oznaka końca choroby, także jak zwykle dwie noce i przeszło. Mogę na spokojnie iść do pracy. Mam nadzieję, że dwa poprzednie filmy Wam się spodobały. Wrzuciłam Wam TEMU vlog, tak sobie posiedziałam, siedziałam w kąpieli i mówię, kurde, mam już film gotowy na rano, ale w sumie jest sobota wieczorem, dużo z Was pewnie już jest, nudzi Wam się, to puszczę Wam film i jak na razie ogląda się bardzo dobrze, także super. Dziękuję Wam za to. Dobra, idę, bo ktoś mi odpisał właśnie na Facebooku, także może to to.
Hejka, hejka, słuchajcie, jestem już po pracy, jest niedziela. Tutaj próbuję Was dobrze, patrzcie się, tak Was przycieram, że jest gorzej. Poczekajcie. O, jesteście czyści, że tak powiem. <coughs> O Jezu, przepraszam. Dobra, jesteście już czyści. Przepraszam za usterki. Słuchajcie, jest niedziela i dzisiaj jest specjalny dzień, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, mówiłam o tym wcześniej. Dzisiaj miałam specjalny termos, oczywiście, który dostałam z 31. Orkiestry Świątecznej Pomocy. Z 32. mam długopis w pracy i tak, udało mi się. Mam koszulkę z 33. Finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oni mają też piękne kubki, takie czarne z czerwonymi sercami, ale nie było. A jak dostałam w ogóle koszulkę, siostra mojej Basi brała udział w Watford bodajże, w biegu charytatywnym dla właśnie Wielkiej Orkiestry i mieli koszulki. Mieli też bluzy, ale powiem Wam, że ceny bluz 125 funtów. To jest cena nie na moją kieszeń, także z bluzy zrezygnowałam, ale koszulka była za 20 funtów, także sobie zakupiłam. Oczywiście z tego co wiem, sprzedaż z tych rzeczy idzie normalnie też na orkiestrę, chyba że jakiś procent, nie jestem pewna dokładnie, ale z tego co wiem, jak się kupuje rzeczy z orkiestry, to idą na orkiestrę. Jak się nie mylę, możecie mnie poprawić. W każdym razie mam koszulkę, także bardzo się cieszę i też fart, słuchajcie, bo cały czas mi Basia pisała, że jest, że jest, bo ona była w pracy i ja też byłam w pracy, tylko ja robiłam dzisiaj coś innego i ja nie mogłam jej odpisać, bo miałam ludzi i wiecie, nieładnie tak patrzeć na telefon, jak się ma ludzi. Ale na szczęście się domyśliła, że pewnie za 20 funtów to będę chciała, a raczej bluzy nie. Także bardzo się cieszę, bardzo, bardzo się cieszę, że będę miała koszulkę i w przyszłym roku na pewno się na jakąś imprezę zapiszę. Wezmę sobie dzień wolny po prostu i pojadę, bo chciałabym, wiecie, nawet w takim biegu wziąć udział. Myślę, że to by było bardzo ciekawe doświadczenie, tylko żebym pamiętała zawczasu, bo w tym roku się obudziłam bardzo, bardzo późno. Jak słyszycie, mój nos jest zatkany, ale czuję się dużo, dużo lepiej, tylko mi jeszcze został kaszel, ale dlatego też stwierdziłam, że skoro już i tak mam rozwalony ten tydzień i jest jak jest, to już nie zrobię dzisiaj tego treningu, odpocznę sobie do środy, zregeneruję się, poczytam sobie książkę, zrobię sobie zaraz herbatkę, porobię trochę brylancików, wiecie, taki relaks i po prostu odpoczynek, bo potrzebuję czegoś takiego. No, ale mówię, połączę się z Wami, dam Wam znać, że mi się udało kupić. Mega, mega się cieszę, ale ceny bluz po prostu mnie powaliły. Serio, tyle kasy, ponad 100 funtów za bluzę, to jest, nie no, no nie, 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 nie. Dobra, więc kończę, ładuję wszystko. Może sobie zrobię jakąś maseczkę, jestem przed okresem, także wszędzie wszystko mi wychodzi, gdzie tylko może.
Uff, ale niedziela była super w pracy, bo tak jak mówię, robiłam całkiem co innego. Przyuczaliśmy, ja z naszą jakby liderką, która się zajmuje tymi turami, uczyłyśmy nowych członków naszego teamu, ponieważ będziemy robić więcej tych tursów. Także ja jakby robiłam tura dla nich, żeby oni się nauczyli, więc było dużo pytań. I w sumie tak, od 8:30 do 16, 18, przepraszam, byłam z nimi. Także fajnie, bo jeden dzień mi zleciał. W sumie mi zostaje taki bardzo produkcyjny poniedziałek, wtorek, a w środę jestem tylko jakby do 11:30 u siebie, potem robię tour i o drugiej idę do domu. Także bardzo fajnie i w czwartek znowu nadgodziny będę prowadzić zmianę, także spoko. Myślę, że ten tydzień będzie całkiem okej. <sighs> Będzie dobrze. I w piątek idę na paznokcie, już się nie mogę doczekać. Serio, są tak długie te paznokcie, że już nie mogę z nimi. Także mega fajnie. Dobra, kończę, pewnie zobaczę się z Wami jutro. Kontynuacja vloga, słuchajcie, jest poniedziałek, jest godzina 18:50. Ja idę się zaraz kąpać. Cały dzień myślałam o tej kąpieli, słuchajcie, bo jestem przed kobiecymi dniami i czekam na tą kąpiel gorącą, żeby po prostu moje plecy przestały mnie boleć. I słuchajcie, przyszła mi w końcu moja wyczekiwana paczka z SHEIN, a raczej paczki. Powiem Wam, że zawiodłam się, dawno już się nie zamawiałam i pierwsza sukienka przyszła na drugi dzień. 3 dni później przyszło to. Prawie 2 tygodnie później przyszło to rano, a wieczorem przyszło to, bo dostałam dwa razy different, dwa razy inne w ogóle notification. Nie mogli tego wszystkiego wysłać razem? Nie wiem. Wiecie co? Jak co, jak co, ale TEMU mam do 7 dni, maksymalnie 8-9 dni i wszystko u mnie w domu jest. A tutaj jednak wyczekałam się, 500 paczek, ja już nawet nie pamiętam, nie wiem, czy jeszcze kolejna ma przyjść, czy to już jest wszystko, czy ja muszę wchodzić teraz na SHEIN i wszystko sobie sprawdzać. Także jestem troszeczkę disappointed. Nie mówię, że nie zamówię więcej od nich, bo pewnie zamówię, wszyscy mnie znają, ale jednak zostaję przy TEMU, jednak to jest moje bardziej preferowana forma robienia zakupów. Ale z czym ja do Was przychodzę? Po pierwsze jest cudownie, bo jest połowa oficjalnego tygodnia, bo to, że robię nadgodziny, to jest dodatkowe. Liczy się tylko te dwa, taki jakby tydzień oficjalny. Po drugie, mój mąż spełnił moje marzenie. Ostatnie w sumie takie z takich przyziemnych rzeczy, przyziemnych, ale nie przyziemnych, o którym marzyłam już jakiś czas, o którym Wam mówiłam. Więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy zgadniecie. Basta, chodź this way, come.
Jestem bardzo ciekawa, czy zgadniecie. Ja Wam kiedyś mówiłam, mój partner, mój mąż, jak on ma zawsze właśnie dostanie jakiś prezent, dostanie jakąś gotówkę czy coś, on zawsze, ale to zawsze dzieli się ze mną. A tym razem postanowił, że za to, że właśnie robię non-stop te nadgodziny i mu pomagam, że chce mi spełnić moje marzenie i kupić tą rzecz. Ta rzecz przyjdzie do mnie w piątek, dzisiaj jest w poniedziałek, także troszeczkę muszę poczekać. Ale różnica w cenie była bardzo duża, jeżeli bym chciała mieć ją jutro. Ale nie powiem Wam nic więcej, bo możecie wtedy mieć za dużo odpowiedzi. Odpowiedzi w tym vlogu nie zobaczycie. Nie, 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 nie będzie, że przewiniecie do końca i zobaczycie, co wpisać. Nie, nie, nie. Także czekam na Wasze komentarze poniżej. Jestem bardzo ciekawa, czy zgadniecie. A w następnym vlogu na pewno już to coś zobaczycie, ale jestem taka szczęśliwa. Mi dzisiaj z buzi banan nie schodził. Nie schodził. Basta, czego ty tam szukasz? Ale wracając do moich rzeczy. W ogóle, słuchajcie, zaczyna się dziać dobrze. Zobaczcie, tutaj już poszło z tą pracą Andrzej. Bastuśka, proszę Cię, usiądź. Usiądź. Udało się dostać koszulkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej, więc super. Pierwsza rzecz, która przyszła, ja tego jeszcze nie mierzyłam, po prostu przyszło. Jest to taka marynarka jakby imprezowa, to jest typowa imprezowa marynarka. Mówiłam Wam, że szukam takiej świecącej, zwykłej, na takie zwykłe imprezy do klubu, bo jak idę teraz właśnie na tą 60, jeżeli zdecyduję się na tą różową sukienkę, tą pierwszą, pierwszą, to będzie super, ale w ogóle na każde inne jakieś wyjścia myślę, że będzie bardzo fajna. No i pięknie się świeci, pięknie się świeci. O, myślę, że tak widać. Także to jest pierwsza rzecz. I teraz sama jestem ciekawa, zobaczcie. Serio? Dwie paczki? Basta, nic nie ma dla Ciebie. Twoje jeszcze rzeczy nie przyszły. Zamówiłam młodemu tą wielką krowią kość, zamówiłam mu peanut butter dwie kości i one jeszcze nie przyszły z TikTok Shop. A jest tu coś dla Ciebie, tak! Dwie rzeczy są dla baby. Oj, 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 ty to lubisz się przebierać, co? Pierwsza rzecz to chyba było... Tak. My uwielbiamy Bustera w czerwonym. My mom is my Valentine. I mnie to nie obchodzi, że ktoś powie, nie jesteś jego mamą. Dla mnie jestem jego mamą, mówię do niego, znaczy Andre mówi go to mommy, ja mówię go to daddy. Także jak komuś się nie podoba, ups, przykro. Przepraszam, jestem trochę sarkastyczna dzisiaj, ale po prostu nie mogę. Ale zobaczcie, na walentynki będzie miał taki, jak pójdziemy sobie na spacerek. Także my mommy is my Valentine. Wiecie, to było 50 pensów to kosztowało, ale rzecz, która bardzo mi się podoba, to są dwie. Czekajcie, gdzie to do tego jest końcówka?
Poczekajcie zaraz. Jedna to jest właśnie nowa obroża, bo nie wiem, czy zauważyliście, Buster jakoś swoją już tak trochę potargał i wygląda niechlujnie po prostu. Ale już widzę, że ta jest fajna. O Jezu, super. O. I to jest nowa bandamka, tak zapinana. No nie wiem, czy ona nie jest taka sama jak poprzednio, ale ta jest taka, ale ja tym razem zamówiłam mu dwie, bo druga jest, tu jest sama obroża, a jest tutaj w środku. Nie zwróciłam uwagi, słuchajcie. Bardzo mi się podoba, że jest czerwona i taka gruba. Zobaczcie. I to jest druga. Kurde, nawet ja bym sobie ubrała. Zobaczcie, <laughs> jako ten teksańska ta, ale super, podoba mi się, szczerze wam powiem. Ale myślę, że w tym będzie też super wyglądał. Zobaczcie. I tu ma jeszcze taki przód na smycz, mega. I to jest takie naprawdę, zobaczcie, taka skóra, skóra porządne, bardzo fajne. Myślę, że Andrzej będzie wolał to mu założyć. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym jakiejś biżuterii nie pozamawiała. Ale naprawdę, ta polska biżuteria jest coraz droższa i bez promocji. Ciężko kupić jakąś fajną, a to już jest, widzę, ta sama firma, którą ja kupuję z live'ów czasem. Bo są albo właśnie Blue, no wiecie, te dwie firmy, ale ta jest ta Stainless Steel. Wygląda dokładnie tak jak ta każda inna, z tym się nic nie dzieje. I zobaczcie. O, to jest takie. Bardzo fajna, z koniczynką. Zaraz ją zakładam. Piękna. I ponownie to są biżuterie rzędu 50p, 60p, nie więcej niż funta. Nie powiem Wam dokładnie cen, ale tak jak zawsze, jeżeli chcecie, będę Wam podlinkowywać, ale naprawdę one są tańsze i wiecie, ja kupuję dużo tej biżuterii, bo ja ją bardzo gubię, dlatego ja kupuję tanią biżuterię. Na szczęście nie mam żadnych uczuleń, z tą biżuterią nic się nie dzieje. Ale piękna. Z tą biżuterią nic się nie dzieje, ona nie czarnieje, ja się z nią kąpię, chodzę, nie wiem, na basen i wszystko, ale widzicie, na pewno kojarzycie dokładnie taką samą plakietkę, taki sam napis. I tu jest, ale ładna! Jezu, zakochałam się. Mega, muszę zobaczyć. Dobra, dobra, zamówię pewnie coś jeszcze na SHEIN. Nie dzisiaj, nie jutro, ale zamówię. Chciałam nowy pokrowiec na telefon, ale i tak wiem, że go nie będę nosić, bo pewnie w tej drugiej paczce będzie ten, na który czekam najbardziej, ale zobaczcie, czy on nie jest piękny. Pewnie będę zmieniać, ale jest naprawdę piękny. I czy nie mówi czegoś o mnie? Chyba mówi. A, i tak, będzie film typowo książkowy, tak jak Wam obiecałam, że wrócę z serią książkową, z większą ilością informacji.
wrócę. Może nie będzie on z początku miesiąca, będę chciała się bardziej do tego przygotować, ale postaram się nagrać taki film jak najszybciej. Kolejną rzeczą jest taka biżuteria, słuchajcie, i to jest właśnie już z myślą o tej, pokazałam Wam tym, o tej imprezie, na którą idę i bardzo mi się spodobała. Także fajnie by było dopasować. Jeżeli do każdej sukienki w sumie, którą ja sobie wybrałam w głowie, ta biżuteria będzie pasować. Zobaczymy, jak wyjdzie w realium. O Jezu, muszę się pospieszyć, bo za dużo gadam. Kolejną rzeczą jest Harry Potter Official. I są to opaski na głowę, ale zobaczcie, jakie piękne. Z szara. One są z Hogwarts. Czarna jest z okularami. I czerwona. Harry Potter! No nie mogę. Tylko dlaczego mi tu wywaliło, że tu jest SHEIN? Ja to sobie utnę. Bo jest metka Harry Potter, a tu jest SHEIN. Trochę durnie to zrobili, że to jest na zewnątrz, więc ja sobie to poucinam. Bo dlaczego miałam to chodzić z tym na zewnątrz, wiecie? Patrzcie, jak to wygląda. Opaska super, tylko hello, przecież to wygląda jak kretyństwo. Pewnie ludzie obcinają, ale super quality, petarda, naprawdę. Także mam opaski Harry'ego Pottera, ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o Harry'ego. Kolejną rzeczą, wiecie, nie wiem, co jest w której paczce. Będzie za długi ten vlog, przepraszam. Ale jest jak jest. Będzie vlog z SHEIN. I czerwona koniczynka. Mam tu czerwoną, którąś mam. Piękna czerwona, zaraz pójdzie tutaj na rączkę. Wszystko bym najchętniej założyła od razu. I chyba to już będzie wszystko. Słuchajcie, patrzę, bo jak nie wiem, czego mam się spodziewać. Dajcie mi tylko sekundę, ja sobie to wszystko tutaj włożę. O, bo ja mam katar, mnie trzyma. I tu jest coś, ale co? To nie pamiętam. To jest sukienka. No. To jest sukienka. A nie, dobra, poczekajcie. Wygląda trochę lepiej tu w kamerze. O, bo widać, że się błyszczy. Ja ją muszę zaraz spróbować. Co mnie pokochałam w tej sukience, to są te rękawy. Są przepiękne i one są oczywiście rozsuwane. I powiem Wam, teraz się trochę w sumie przekonuję. Ja myślałam, że ona będzie trochę bardziej świecąca, ale w sumie w kamerze bardziej ona jest świecąca, także nie wiem, dlaczego Wy widzicie to lepiej niż ja.
Ale podoba mi się to, że jest troszkę dłuższa. I w sumie na imprezę do klubu, gdzie to nie jest taki strojny klub i do trampek, może wyglądać całkiem spoko. Zobaczę, bo materiał sam sobie jest super. Ja po prostu spodziewałam się bardziej czegoś w stylu tej czarnej sukienki, która przyszła, ale no te rękawy i to jak w kamerze się lśni. Mega. Zobaczymy. Oczywiście wrzucę Wam pewnie tutaj zdjęcie, jak to miało wyglądać, jak nie zapomnę. I patrzymy na ostatnie. Zobaczymy, czy to jest to, bo tu powinny być dwa personalizowane pokrowce na telefon. Zobaczmy. Co oni mi tu wysyłają? Jakieś kombo, bombon. I tak, mamy tutaj, ja już wiem, co to jest. O Boże, o Boże, Boże. Po pierwsze, Harry Potter współpracy z Shein. Shein X. Ja nie wiem, co to jest Shein, a co jest Shein X. Dajcie mi znać, ci co siedzą w Shein, Shein, nieważne, nie poprawiajcie mnie, bo ja nie wiem. Ale jaka jest różnica między Shein a Shein X? Ale jesteście gotowi? To jest tył bluzy, nie? Akurat jutro mamy Dzień Czerwonego! To jest tył bluzy, nie? Nie? Jesteście... Ja pierdolę, zakochałam. Przepraszam, ale ja się zakochałam. Aż... Harry Potter Hogwarts. O Boże! Przepiękna jest! Jezus Maria! Nie, nie mogę. Ale jest piękna. Ojej, nie, ja pokochałam. Tyle w ogóle mają fajnych współprac z Harrym Potterem na Shein. Wow. Ale nie spodziewałam się, że ona tak ładnie wygląda. A teraz, tak żeby wiecie, nie było za nudno. Zacznę od góry. Legi. Widzicie to? Seeker. Czy wy to widzicie? To są legi Harry Potter Quidditch. Mega. Ja w ogóle Wam powiem, że przez to, że znowu obejrzałam wszystkie Harry Potter ostatnio, to znowu mam fukla. Ale zobaczcie. I ja jutro idę tak do pracy. To i do tego ta bluza. <laughs> Pod petarda. Ja wiem, że jestem nienormalna. Ja wiem, że jestem taka trochę kuku, kuku, ale no mnie ekscytują takie rzeczy. Jak Wam się nie podoba, to musicie stąd iść, ale ja po prostu taka jestem. Kolejna rzecz. I to jest ogromne OMG. Ja muszę nauczyć się rozmiarów na Shein, bo zamówiłam sobie <laughs> nasze zdjęcie małe, a tu też Wam tutaj wkleję zdjęcie. Jest tu napisane, słuchajcie, dziewczyna, która kocha książki. Jest to dziewczyna, która stoi jakby i w jej tle są książki. Ale jakie to jest ogromne! Ale wiecie co? Ja to tak zrobię, żeby to poszło na ścianę. To nie musi być obramowane nawet. Chyba że w Ciucholandzie poszukam jakiegoś Jakieś ramki, wiecie, jakieś z czymś, żeby tylko to włożyć, ale to będzie piękne, ale to są największe brylanty ever. XXL. Dobra, cofam, zamówię jeszcze zamówienie na... Zapomniałam, że ja to zamówiłam. O Boże, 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 Boże. O Boże, o Boże, Boże. Ci, co mnie znają i oglądają, wiedzą, że Sylwia kocha piny do high-visu. Widzicie, co jest napisane? It's Leviosa, not Leviosa. Mega! Ja pierdzielę, zapomniałam, że ja to wszystko z Harry'ego Pottera zamówiłam. Kolejna. Aż mi się ręce trzęsą. What an idiot. Niestety tego nie wezmę do pracy, bo mnie zwolnią. Ale fajny. O, dam mojemu koledze, on może nosić to. Ridiculous. Zobaczcie, ale mega, mega. Nie będę tutaj wszystkich otwierać, bo będę tutaj za długo siedzieć. Ale jest tutaj, oh my god. O Jezu, zobaczcie, jaki ten jest piękny. Ja się muszę oddać na zakład jakiś psychiatryczny. Zobaczcie. Później sobie to wszystko pooglądam tak dokładnie, ponieważ muszę się iść kąpać, ale nie chcę Wam zajmować też czasu, ale jestem przeszczęśliwa. Oczywiście, że to nie jest jedyny... Przepraszam, że muszę polizać rękę. Oczywiście to nie jest jedyne. Mamy tutaj kawę różową, bo wiecie, ja też czasem gubię te piny i źle je zapnę, więc nie myślcie sobie, chociaż tak każdy w pracy mówi, że jestem army officer, no bo w sumie to fakt faktem nikt nie ma takiego high visu. Ja jestem jedyna w różowych włosach, gdzie u nas pracuje bardzo dużo osób. Przynajmniej nie widziałam drugiej różowych. Są w różnych kolorach, ale nie w różowych. I na pewno jedyna z takim high visem. Book Lover, popatrzcie, jaka piękna. Piękna. Ja kocham. W ogóle dziś czytam taką fajną książkę, że zaraz będę mocno, mocno czytać. A co to jest? A to są, słuchajcie, majteczki, żeby w sukieneczkach pięknie wyglądać. Ale jakie porządne majtochy! Słuchajcie, jak mam iść w tej sukience obcisłej, to przecież trzeba te bebechy wszystkie schować i wyglądać jakoś dobrze. Ale powiem Wam, wow, to wygląda, jakby mnie miało nieźle wcisnąć. I to ma jakieś twarde druty w środku. Powiem Wam, miałam różnego rodzaju bieliznę wyszczuplającą, ale ta wygląda mi się mega porządna, tylko żebym się w to zmieściła. Ale wygląda super. Jaki ja rozmiar wzięłam? Chyba 12-14. Ale trochę to wygląda małe, ale w sumie dobrze, bo jak są za duże, to nie robią swojej roboty. Także majciochy, żebyśmy lepiej wyglądały. Znaczy ja, żebym lepiej wyglądała. Teraz Wam pokażę coś na mój temat.
Ja jestem królową czego? Maseczek. Nie było królowa maseczek, ale było Queen. Nie mogłam się powstrzymać. Może gdzieś kiedyś dokupię maseczkę. Na razie musi starczyć Queen. Ja po prostu jestem dziecko. Zobaczcie to. O Jezu, jakie to jest sweetaśne. Ale wiecie co? Jak się komuś nie podoba, że się tak cieszę, może spadać. Cały król lew. Oczywiście to kupiłam po pójściu na Mufasę do kina, bo musiałam. I już końcówka. Już kończę tego vloga. Ta kawa, albo bubble tea, jak kto woli. Próbuję to tak otworzyć. Ale mam nos zatkany, dziewczyny i chłopaki. Hello? Te rzeczy są po 40 pensów. I teraz dwie rzeczy, które... Wow, ale mi się ten drugi pokrowiec podoba. Jeden z dwóch pokrowców to jest ten. Mój mąż i mój pies. Po prostu jak oni tak spali, to było cudowne. I oni śpią tak często. Uwierzcie mi, to nie jest tylko do zdjęcia, ale oni to są takie dwa tulaki, że tak się potrafią tulić. Przepiękny. Ale ten, co widzę już następny, to jest chyba mój faworyt. Ale jest piękny. Ojej. Ojej. Ale aż mi się <laughs> łzy się zrobiły mi w oczach. Jest to biały, przezroczysty pokrowiec z napisem Family. Tu jest serduszko. Jak widzicie, są to nasze zdjęcia. To jest zdjęcie z Nowego Roku, starego roku, Nowego Roku, które zrobiliśmy sobie i dwa ze ślubu. Ale no nie pokażę Wam teraz, jak to wygląda, ale to one są po 2,50. Hello, spersonalizowane. Tak naprawdę można komuś kupić i nie wiem, włożyć do jakiegoś ładnego pudełka i jest świetny prezent. Świetny, świetny prezent. Wiadomo, jakość tych zdjęć nie jest jakaś wow, ale to nie są zdjęcia, żeby siedzieć i oglądać, ale jak widać dokładnie, kto tu jest, co tu jest, no super. Jeszcze wiecie, ten napis Family będzie lepiej wyglądał na telefonie, bo będzie jakby tło. O, wiecie. Super. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Jedyny minus to, tak jak mówię, oczekiwanie i Wam powiem, że mam więcej teraz reklam od SHEIN niż od TEMU. Więc połowa mojej skrzynki to jest TEMU i SHEIN. I wy się ze mnie śmiejecie. Ciekawe, ile wytrzymasz bez zamówienia. Ale jak ja mam wytrzymać bez, skoro wy mi podsyłacie linki i tylko ten koszyk się zapełnia. I jeszcze oni mnie spamują wiadomościami. To jest bardzo, bardzo ciężko, wam powiem. Bardzo ciężko w mojej sytuacji. Tak.
Teraz już kończę, bo chcę bardzo przymierzyć moją sukienkę. Mam dzisiaj naprawdę dziwny humor, ale taki bardzo dobry przez tą mój prezent od męża. Także czekam na Wasze wiadomości, jestem mega ciekawa, czy zgadniecie, jaki prezent sprawił mi mój mąż, który dojdzie do mnie w piątek. Buziaki, pa pa!